Witajcie. W czasie burz i sztormów na całym świecie morza wyrzucają dziesiątki martwych zwierząt, które często są bardzo dziwne. Mieszkańcy Nowej Zelandii byli przerażeni, kiedy zobaczyli na plaży właśnie jedno z takich dziwnych stworzeń. Mówi się, że ogromny, zaskakujący obiekt na Murray Beach jako pierwsza zauważyła mieszkanka Auckland Melissa Doubleday. Na brzegu znajdowało się nieruchome stworzenie porośnięte czymś przypominającym dredy. Melissa zrobiła zdjęcie obiektu i opublikowała je w mediach społecznościowych. Użytkownicy stworzyli wokół niego wiele teorii, w tym i te najbardziej fantastyczne. Dużo osób oglądało nieznanego potwora morskiego, który musiał zginąć podczas wcześniejszego silnego trzęsienia ziemi. Sama Melissa uznała, że odkryła po prostu resztki wieloryba. Wyjaśnienie było jednak zaskakujące i jeszcze prostsze. Eksperci ustalili, że tajemniczy potwór to tylko pień drzewa. Otaczały go tak zwane wąsonogi, a dokładniej pąkle, które wyróżniają się tym, że posiadają bardzo długie penisy. Za ich pomocą zwierzęta te przymocowują się do podłoża lub obiektów pływających. Czasami stężenie wąsonogów na powierzchni jest tak duże, że nie mogą one rosnąć na szerokość. Dlatego z czasem stają się długie i cienkie, przypominając ołówek. Prawdopodobnie mieszkańcy Nowej Zelandii nie mają na co dzień styczności z tym stworzeniem i nie jedzą wąsonogów, bo gdyby tak było, bez problemu od razu rozpoznaliby, że to, co wypłynęło z morza, nie jest żadnym potworem. Wąsonogi to niesamowite owoce morza. Jako potrawę można ich spróbować między innymi w Portugalii, Hiszpanii i Maroku, gdzie się je łowi. Te zaskakujące stworzenia mogą trzymać się powierzchni, do której udało im się przyczepić dzięki specjalnej substancji przyczepnej. Jej skład jest wciąż dla naukowców zagadką. Wynalezienie podobnej oznaczałoby przełom w dziedzinie szybkiego i mocnego zespalania kości, leczenia zębów i wielu innych. Oprócz mechanicznego czyszczenia boków statków z wąsonogów nie odkryto innego skutecznego sposobu radzenia sobie z tymi stworzeniami. Żywią się one planktonem, a przy braku odpowiedniego pożywienia mogą przetrwać przez około miesiąc. Wąsonogi mają też zastosowanie jako doskonałe filtry wody morskiej. Zwierzęta te są specjałami wielu kuchni świata w różnej postaci. Pieczone, gotowane, dodawane do zup. W smaku przypominają kombinację homara i krewetek. Ze względu na trudność połowów, smak i cechy dietetyczne wartość wąsonogów szacuje się na około 400 euro za kilogram, co bez wątpienia daje im prawo do nazywania się prawdziwymi truflami morskimi.
Na cześć hiszpańskiej prowincji Galicja, gdzie wąsonogi nazywa się Pez de Cabra, powstał festiwal Fiesta de los Percebes. Nasza historia po raz kolejny udowadnia, że pierwsze wrażenie może być złudne, a coś strasznego często okazuje się zupełnie nieszkodliwe. A wy próbowaliście kiedyś potraw z wąsonogów? Podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Jeśli wam się podobało, możecie polubić to wideo. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce.